W lipcu tego roku odbył się rajd rowerowy De Varsovie à Paris, który miał na celu zbiórkę funduszy na zakup rowerów dla dzieci z domów dziecka. Prezes Fundacji Drogi Mazowsza, Adam Sobieraj, w ciągu 16 dni przejechał prawie 2000 kilometrów. W październiku odbyło się podsumowanie rajdu i przekazanie zakupionych rowerów.
42 rowery powędrują w tym tygodniu do dzieci. Dzisiaj symbolicznie 8. Natomiast już jutro jedziemy do Nysy z Tomkiem i z Marcelem, czyli z ekipą, która jechała, czyli na tereny powodziowe albo popowodziowe, tak. Potem w poniedziałek rozwieziemy resztę rowerów. Część pojedzie kurierem, bo jednak jedno zgłoszenie mieściła z dalekiego Nepla. Neple to aż prawie na Białorusi, w związku z tym aż tam pojadą te rowery. Akcja się udała, przede wszystkim też i medialnie to, że możemy zebraliśmy 42 rowery dzięki naszym partnerom, jaki był Cofidis Bike Expo i Urząd Miasta Pruszkowa. Dzisiaj symbolicznie zamykamy cały projekt 2024, a mówię formalnie jeszcze tak fizycznie pojedziemy 2 dni do tych domów dziecka, które się zgłosiły, bo nie wszystkie są w stanie odebrać te rowery w formie, jakie są zapakowane. W związku z tym też chcemy im pomóc w montażu tych rowerów i żeby te dzieci się mogły nimi cieszyć.
Dwa rowery zostały w pełni ufundowane przez Urząd Miasta Pruszkowa. Dodatkowo miasto zasponsorowało sprzęt potrzebny do kontrolowania stanu fizycznego pana Adama.
Miasto zaangażowało się w ten cały rajd poprzez zafundowanie nam między innymi torby R1, torby ratowniczej. Zafundowało nam miasto ze względu na to, że sam jestem ratownikiem i jako strażnik miejski też pojechałem na ten wyjazd cały i miałem narzędzia do tego, żeby wspierać Adama, pomagać mu w razie czego zareagować, jak coś się będzie działo pod kątem zdrowotnym. Na szczęście żadnych kłopotów nie było. Dojechał szczęśliwy, zdrowy, o co żeśmy codziennie dbali, żeby tak było.
Organizatorzy już myślą o kolejnym rajdzie, w trakcie którego chcą zwrócić uwagę na temat współpracy międzynarodowej oraz pomóc nie tylko dzieciom, ale również weteranom powstania. Jednak, aby do tego doszło, potrzebni są sponsorzy i bardzo duże nakłady finansowe.
Chcielibyśmy powtórzyć podobną trasę z Warszawy do Paryża. Tutaj chcielibyśmy uczcić rocznicę powstania i warszawskiego, i paryskiego, bo one były generalnie w tym samym okresie. Nasza zaczęła się 1 sierpnia, ich 19. Nasza trwała 63 dni.
Ich 6, nam nikt nie pomógł, żeśmy przegrali, im pomogli i dlatego wygrali. W związku z tym to też chcielibyśmy pokazać w perspektywie to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, że sobie pomagamy, też chcę podnieść taki inny temat ważki, a przy okazji też zebrać fundusze na dalsze działanie, też pomoc i dzieciom, też osobom, które jeszcze żyją z tego okresu, bo też musimy wziąć pod uwagę, że te osoby to, no to mój dziadek 98 lat to autentycznie rzadkość, tak? Właściwie tak to jest w tej chwili Leszek Moczulski 93 lata, no to są właśnie te osoby, które walczyły wtedy, tak? To są osoby, które autentycznie każda ich rocznica jest okrągła. I to chcielibyśmy w przyszłym roku upamiętnić, natomiast no mówię też, musimy zebrać odpowiednie fundusze. Mamy nadzieję, że już też te wszystkie fundusze, które w zeszłym roku 2023 jeszcze były pod stołem, tak, że już to będzie transparentne i że będzie można skorzystać z tych funduszy i ten projekt podnieść.
Jeśli ktoś z Państwa chciałby w jakiś sposób pomóc fundacji w realizacji ich planów, serdecznie zapraszamy do kontaktu przez formularz na stronie internetowej drogimazowsza.org.